Siema. Dzisiaj trzeci dzień naszych przygód w Tatrach i najważniejszy cel, jaki sobie obraliśmy, przyjeżdżając tutaj w te okolice, czyli Rysy.
Oh my God.
Jest godzina 6:30. Myśleliśmy, że tu będziemy, <laughs> że będziemy może nie sami, no ale nie wśród jakiejś wycieczki, pielgrzymki, tłumu ludzi, którzy dosuwają na razie, jak każdy wie, asfaltem w kierunku Morskiego Oka. Według wskazówek 2 godziny 20 do Morskiego Oka. Patrzyliśmy na mapę, około 8 km tam. No, murzyście. Nie spodziewam się dzisiaj mega super widoków, więc chyba raczej tylko zaliczenie szczytu. No, jestem trochę przygnębiony tą ilością ludzi. Zobaczymy. Uff. W sumie jest prawie 8. Ale doszliśmy. Doszliśmy do marketingowego klejnotu w koronie Tatr, czyli Morskie Oko. Cel jest jeden, Rysy 4 godziny. Zapowiada się nieźle. Ładnie, co?
Bardzo ładnie, pięknie.
Jeszcze ostatni rzut oka. No i idziemy. Rysy za 3 godziny. Pierwszy obóz wypoczynkowy Czarny Staw pod Rysami 1580. Uwierzcie mi, tutaj jest woda. Zbliżę się trochę bardziej. Dla tych, co nie wierzą.
Muszę patrzeć pod nogi. I tutaj chwila przerwy. Zbliżamy się do podejścia na Rysy. Tu cały czas spacerujemy wzdłuż Czarnego Stawu. No cudo. Cudo. Idziemy?
Idziemy.
Gotowość jest na 5. Trzeba trochę patrzeć pod nogi. Dość sporo, same kamienie, ale śliskie. To się tu poukładał, zostawił. Płaskim do góry. Trzeba baczyć i patrzeć, żeby sobie nie zrobić kuku. Tam widać tą niteczkę taką. Skorzystam z wolnej chwili, by zarejestrować ten, myślę, że zacny widok. No, zaczęły się łańcuchy i pierwsze, no mini takie koreczki. Trzeba poczekać, aż jedna osoba wejdzie, zwolni łańcuch, żeby można było złapać, wybrać luz i się wspiąć swobodnie. Tempo wspinania osób jest różne, stąd też prędkość spadła, ale nie ma co się śpieszyć, bezpieczeństwo najważniejsze. Dobra, jest fajnie, nie jest lekko, no ale jest uroczo. Pozostawiam bez komentarza widok. Jeszcze nie jestem na samym szczycie, więc wspinamy się dalej.
Ja mam poobierane ręce.
No bo tak się szorujesz trochę potem.
Dobra.
Chodź, chodź.
Nie, nie, nie. Tutaj? Może się wejdzie?
Chodź, kochanie.
Nie, ja sobie dam radę.
Ciężko, nie?
Ciężko. No.
Jeszcze tutaj jest jakaś przepaść, troszkę łańcuszków i tam ludziki stoją. Bandy osuwamy, ho!
Tutaj nie są rysy?
No jeszcze nie są rysy, ale to już. Ale się w ogóle może zakręcić już tutaj. Jak człowiek tak się patrzy.
No wysoko.
Jest wysoko. Jeszcze 30 sekund. Nareszcie na miejscu. 15 km nam stukło. Tam troszkę chmury po słowackiej stronie. No co? Cichutko najbardziej. Jeszcze pójdę na drugą stronę zobaczyć. Zobaczymy jakie niespodzianki. Piątala. Po ciężkiej, kurde. Takiej ciężkiej. Lekka to.
Lekka ta trasa.
Trochę czasochłonna. Ale zrobiliśmy.
Schodzimy już. Jesteśmy w okolicach Czarnego Stawu. Jak widać, trochę zaczęło lać. Cieszymy się, że nie złapał nas ten deszcz, jak byliśmy wyżej na łańcuchach. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co się tam teraz dzieje, jak się schodzi. Bo łańcuchy łańcuchami, ale podłoże, te kamienie, skały naprawdę są wyślizgane. Plus teraz woda. Jeszcze byli tacy geniusze w sportowym obuwiu. To już w ogóle ta trakcja jest zachowana chyba w najmniej możliwy sposób. Ale to nie nasza sprawa tak naprawdę. Każdy jest dorosły. Spójrzmy tutaj, co się dzieje. Ej, tam, ach, te chmury nam zasłaniają wodospady na górze. Pięknie. Czysta woda. Przestało padać. Widoczność się poprawiła. Jest teraz bardzo ładnie. Ale powoli schodzimy sobie. Wróciliśmy na ziemię. Jesteśmy na Morskim Oku. Z drugiej strony od schroniska. Bardzo dużo turystów. Powiedziałem to w cudzysłowie oczywiście. Nie chcę nikomu umniejszać, ale głośno, bez koszulek, białe sneakersy, fajeczki i generalnie fan, zabawa. Nic. Idziemy odpocząć troszkę. Troszkę w trysku było. Było trochę w trysku, nie?
Trochę tak.
O, trochę tak.
No, już zbliżamy się do schroniska na Morskim Oku. Ilość ludzi jest zatrważająca. Spróbujemy się wbić tam, no coś się napić. I muszę poszukać pieczątki Korony Gór Polskich. Tam już nie będę się włączał w tym tumulcie, w tej masie i gwarze popkultury. Na razie było ciężko, ale jest super. Satysfakcja jest 100%. Dla nas wyzwanie. Cel naszej całodniowej czy cało trzydniowej tripu. Najwyższy Tatr Rysy, ale pitole cały czas. Jeszcze raz. Parę słów do kamery.
Nie, na razie.
Jeszcze jest 50 metrów do góry, ale już prawie.
Na razie.
Ale taki wiosenny, mam nadzieję, że troszkę urosnę jeszcze. Zawsze parę centymetrów by się przydało. Dobra, pitole głupoty.